Witam ponownie. Jak obiecałam, tak zrobiłam. I jestem. Dobrze. Mamy walkę z Dumahem. Tylko muszę zobaczyć. Aha, czyli tutaj w lewo, potem tam. Dobra. Gdy wejdziemy tutaj, to Raziel powie tak. Mój brat Dumah, potężny wojownik, gdy żył, spaliłby się ze wstydu, gdybym znalazł go tak tutaj, sprawionego jak świnię. Ta, no dobra. No to idźmy.
My brother Dumah, a powerful warrior in life. He would have burned with shame to have me find him here like a stuck pig.
Tak. Tutaj możemy się przenieść do świata spektralnego i tutaj zobaczymy ducha właśnie jego. I wiecie, ludzie? Chcę wam to pokazać, bo sama jestem ciekawa, jakiego duch będzie wyglądał. Ale zanim to zrobię, to powie tak. Przybyłeś ocalić mą duszę, marnotrawny bracie? Nie ocalić, a wziąć. Jedynym zbawieniem dla ciebie jest uwolnienie. No dobra. No. No. Fajnie.
<laughs> Come to save my soul, prodigal brother.
Not to save it, but to take it. Your only salvation is release.
No. Ej. Dajcie mi tutaj przejście. Nie ma? Jest. Co on, kurde, za nami Ale typek, nie? Ale dobra, pokazałam wam. <sighs> No dobra.
I patrzcie na to. No. Był narcyzem. Musiał być narcyzem. No strasznym. No i gdy wyjmiemy te włócznie z niego, powie tak. Nareszcie wolny. Dzięki ci, bracie. Twe podziękowania są przedwczesne, Dumachu. Nie zapomniałem, czyje ręce zaniosły mnie nad otchłań. Wieki w limbo zwiększyły mą siłę. Nawet Kain nie może się ze mną równać. Nawet najsilniejszy wampir ma jakąś słabość. Przetestujmy twą tezę, Razielu. Mój głód krwi został zastąpiony przez mroczniejszy jeszcze głód. Pochłonę twą duszę, nim dzień się skończy. Tak, i tak będą gadać. <laughs> No dobrze. Czyli co, ludzie? Robimy to? Ja przyznam się szczerze, trochę się boję tego. Ale zanim ten, to sprawdzę, jak to wyszło. Dobra, wyszło świetnie. A, no dobra. No dobra. Tylko jeszcze... O, musiałam sobie poprawić słuchawki, mikrofon. No to jedziemy. No, mówię, jedziemy. Tak, złapałeś się jego. Ue, ale dźwięk wyjmowania włóczni z jego ciała, obrzydliwy. Noż cholera. No. Ue. Tak, strzeliłam w niego. Tak, to co przeczytałam, oni powiedzą.
Ua.
Unbound at last. I thank you, brother.
Your thanks are premature, Dumah. I have not forgotten whose hands bore me into the abyss.
The centuries in limbo have honed my strength. Not even Cain is my equal.
Tak.
Even the strongest vampire is vulnerable.
We shall test your thesis, Raziel.
My bloodthirst has been superseded by an even darker hunger. I will consume your soul before this day is done.
Czekaj. A! Czekaj! Nawet się podrapać mi nie dacie. Odejdź! No chodź. Chodź, Dumah, bądź dobrym pieskiem. Cholera. No chodź. A, nie udało się. No chodź. No chodź. Chodź, Dumah. No chodź. No Dumah, czy ty masz popierdolca? Ej! Wracaj tu, popierdolu! No gdzie on? Dumah! Ty popierdolcu! No. No naprawdę, Dumah ma jakiegoś popierdolca. Noż Dumah! Noż kur... Ty popierdolcu! Wróciłeś tu? Really?
You are persistent, Raziel.
No chodź tu, popierdolcu! Kurde, udało ci się.
No chodź. No chodź. No chodź, chodź, chodź. No chodź tutaj, Dumah, bądź dobrym pieskiem. No chodź. No chodź, kurde. No. Chodź, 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 chodź. No chodź. No chodź, no chodź, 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 chodź tutaj. Dumah, ty popierdolcu. No chodź. Bądź grzecznym pieseczkiem. No i fajnie. No. Dobra, Raziel. Nie wiem, gdzie on jest. Mam nadzieję, że może mnie to walić. No. To mnie to cieszy, że może mnie to walić, gdzie on jest. Jezu, Raziel, ty sadysto. Kolejna dusza do kompletu.
Consuming Dumah's soul empowers you to wind a constricting band of spectral energy around your enemies. This energy manifests itself in both the spectral and material realms, and in the physical world, it can be employed to manipulate otherwise immovable objects.
Elder nam powiedział tyle, że ta wstęga będzie tak samo działać w spektralu, jak i w rzeczywistości. To znaczy jak w spektralu i w tym świecie. Tak, tylko którym się tą właśnie wstęgę tego wuje. Czym on robi tą wstęgę? Nie wiem, jakim klawiszem. Cholera. No tak, tutaj macie u mnie nagrane dowód nagrany, że Dumah jest popierdolem. No naprawdę. Żeby uciec mi? Nie sądziłam, że to jest możliwe, nie? Gdzie jest to przejście cholerne? God damn it! Złą stronę jeszcze obrałam. Po prostu genialnie. Pieprzać żułaki. Dobra. Czy ja dobrą stroną idę? Zaraz się przekonamy. Nie. God damn it. I się zgubiłam? Naprawdę? Oczywiście. Muszę się zgubić. Zawsze. O, i tutaj mam jeszcze tą. Mogę ją wziąć? O, mogę ją wziąć! <laughs> Haha. Jak miło. <laughs> Jakąś włócznię. Włócznię. Patyk zaostrzony.